Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych zmagań z Arsenalem. Dzisiaj prawie dokończymy sezon, prawie, ponieważ tylko zagramy sobie do 30 czerwca, ponieważ potem z dniu musimy wybrać, czy zmieniamy klub, czy też nie. Tak więc oczywiście decyzja należy do Was, czy zostajemy w Arsenalu, czy też zmieniamy naszego pracodawcę. Okej, tak więc na razie może sobie przesymulujmy to spotkanie, ponieważ jest one grane o nic, a i tak grajemy rezerwy, więc za bardzo nas nie powinno to spotkanie obchodzić. Jednak <laughs> udało się zwyciężyć mimo tak słabego składu. No nieźle, muszę przyznać. Musacchio już nie jest zawieszony oraz nasza reputacja jako menadżera rośnie. Okej, przygotujmy sobie może skład na najbliższe spotkanie z Newcastle. Oj, może nie Juro, bardziej Musacchio i Ogbonna, Sissoko, prawa strona Gervinho, środek Wilshere z Artetą, na lewej stronie Mertens, a w ataku Van Persie, Wellington. Ławkę rezerwowych. Jedno tak, może tak zostać tylko z jedną małą rotacją. Diaby wejdzie w miejsce naszego poprzedniego pomocnika. Chociaż może jeszcze zdejmiemy Benayuna, który tak nie do końca jest naszym zawodnikiem, tylko na wypożyczeniu, więc może lepiej zainwestujmy w naszych piłkarzy. Okej, tak więc oj, może konferencję zrobimy i zmotywujemy naszych piłkarzy przed tak ważnym spotkaniem. Jednak jedna mała zmiana będzie tym razem, ponieważ jest to bardzo ważne spotkanie, ostatni mecz sezonu i finał Pucharu Anglii, tak więc może rozegramy sobie je w całości, bez powiedzmy montowania skrótu. Może zagramy sobie na poziomie normalnym, żeby to było w miarę jakoś tak lepiej wyglądało. No cóż, nie za bardzo zdążyłem się przyjrzeć składowi naszego dzisiejszego przeciwnika. Dobra, Gervinho. Dobra, chyba gramy na stadionie Wembley, więc całkiem fajnie to będzie teraz się prezentować. No niestety Wojtek obronił. Dobra, ale tego już nie ma szans obronić. No, gdybym trafił. <laughs> Dobra, nieważne. Okej, tak więc koncentracja od początku.
Finał i mamy nadzieję wielki piłkarski spektakl.
Jeżeli uda się zdobyć szybko bramkę, to będzie całkiem fajna sprawa, ponieważ będziemy mogli wtedy kontrolować przebieg dzisiejszego meczu.
Naprzeciw staje dwóch godnych siebie rywali. Wspaniale przechwycił.
I wszystko będzie w naszych rękach. Tylko fajnie by było, gdyby się... O, okej, przestało.
Doskonale.
No, czekajcie, wybaczcie.
Ale strata.
Muszę zrobić małe cięcie i zrestartować program do nagrywania, ponieważ troszeczkę FPS-y spadają. Okej, witajcie z powrotem. No, teraz powinno być chyba dużo lepiej. No i mam taką nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, mamy fajną sytuację.
Piłka chodzi jak po sznurku.
Gervinho.
Strzela! No niestety niecelnie.
A i troszeczkę nad poprzeczką. No cóż.
Za mocno podszedł pod piłkę.
Ale fajnie się zapowiada.
Dobry strzał wymagałby właściwie ekwilibrystyki.
W czwartej minucie pierwszy strzał. No to całkiem niezły wynik jak na finał. Mamy sporo szczęścia właściwie, że po drodze wyeliminowani zostali zdecydowanie silniejsi rywale niż Newcastle, ponieważ mogło być no dużo, dużo gorzej.
Ameobi. Arteta spokojnie wyjaśnia tę trudną sytuację. Szansa!
Atak.
I uda się dobić? Okej, super.
Pusta bramka, strzał i pięknie, cudownie, kapitalnie!
Tak jest, Van Persie 7 minuta i 1-0.
Widać w powtórce, nie dał szans bramkarzowi przy tym strzale.
Okej, więc teraz możemy się już nie tak bardzo rzucać do przodu i starać się nie stracić jakiejś głupiej bramki z kontrataku.
Trzeba jeszcze dodać, że bramkarz był fatalnie ustawiony. Wynik w tym meczu zostaje otwarty w 7. minucie.
Najgorzej będzie teraz odpowiedzieć na tą pierwszą akcję, bo niekiedy komputer jest nie do zatrzymania właśnie w tej pierwszej akcji po utracie.
Gabri, no zobaczmy, co sobie poradzi.
No okej, ale niecelne podanie.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Więc sobie rozegrajmy krótko i pograjmy trochę obrońcami, aby nasi zawodnicy mogli się nieco lepiej ustawić.
Eustáquio. Gervinho. Odegrał ponownie piłkę. Wilshere. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
Okej, mamy teraz ponownie szansę na wyjście. Ojej, trochę za bardzo się skupiłem Van Persie patrząc, czy wychodzi, a nie na tym, czy ktoś czasami nie chce nas zaatakować tutaj.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu.
Dobra, nasza. Trochę znowu niecelnie. <clears throat> Całe szczęście, że... Oj, piłkarze Newcastle nie są jakoś wybitni technicznie, czy w porównaniu do naszych, bo ogólnie no zawodnicy strasznie źli nie są.
Sissoko.
Dobra. I wypuszczamy Wellingtona, czy będzie pierwszy?
Wilshere.
Nie, pierwszy będzie obrońca.
Ryzykownie, ale udanie. Sabaye.
Na razie jakoś strasznie ciężko nie jest.
Dobry atak flanką.
Piłkarze naszego rywala nie potrafią sobie stworzyć jakiejś super groźnej sytuacji.
Strata i przy piłce kanonierzy. Robin van Persie teraz.
Okej, nieudany dribbling. Kompletnie nieudany.
Lovenkrands.
Okej, ale pierwsze koty za płoty. Teraz nie za bardzo możemy dopuścić do dośrodkowania. Pewnie będzie schodził do środka, a tak. Tak więc możemy sobie...
Przejmuje na skrzydle.
O, fajnie, jeszcze wyszło podanie z tego. O, brawo, Eliton. Nie do końca się zrozumieliśmy.
I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu.
I przez to straciliśmy piłkę. No niestety, niecelnie.
Arsenal Londyn, jeden z najbardziej utytułowanych angielskich klubów w historii.
Ale warto też zaznaczyć, że w historii piłki gracze Arsenalu zaznaczyli się tym, że jako jedni z pierwszych rozgrywali mecze z numerami na koszulkach.
Okej. No tak, ta ciekawostka właśnie powtarza się niezwykle często.
Wilshere. Ale znakomicie rozgrywają.
Chociaż tak fajnie, że twórcy postanowili dodać coś takiego, bo to troszeczkę z początku rozgrywki urozmaicają, a kiedy już znamy te wszystkie anegdotki, które komentarze powtarzają wciąż i wciąż, no to się robi nieco denerwujące niekiedy.
Arteta. Gervinho. Co z tego wyniknie?
Dawaj, dawaj, uda się? Niestety, zawodnicy powstrzymali Artetę.
Udaje mu się zabrać piłkę Będzie out blisko linii końcowej.
No jest, mamy rzut autu, więc też jakaś sytuacja może się z tego urodzić. Okej. Sissoko. Dobre zejście. Ojej.
Dobry, ryzykowny odbiór.
Chyba będzie nasza, bo jesteśmy nieco lepiej ustawieni.
Strata i przy piłce kanonierzy.
Tak, dobra. No, ale no nie do końca Van Persie miałeś podawać tutaj.
No, udało się przejąć.
Takie straty najbardziej właśnie mnie denerwują, kiedy nie do końca ten kierunek podania jest taki, jak by się chciało.
I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu.
Lovenkrands.
Dobra, teraz nie za bardzo można tutaj... O, dobra, rozrzucił, może będzie troszeczkę łatwiej zabrać im piłkę, chociaż robi się groźnie.
Ładne podanie. Broni!
Brawo Wojtek.
Piłka wychodzi w pole. Czy to wykorzysta? Jest bramka!
A, niestety 1-1.
Mamy remis.
35. minuta. Lovenkrands wyrównuje.
Wilshere.
Głupia sytuacja, muszę przyznać, bezsensowna trochę. Wszystko zaczęło się od naszej straty w środku pola, czyli właściwie tego złego ukierunkowania naszego podania, tak dokładniej, o którym wcześniej mówiłem.
Arteta. Wilshere. Czy to wykorzysta?
Będzie 2-1? Tak jest, dobra.
Jest gol!
Tak więc szybka odpowiedź i znowu jesteśmy zwycięzcami jak na ten moment.
Nie kazali nam zbyt długo czekać na odpowiedź.
Fajnie było, gdyby udało się do przerwy doprowadzić ten wynik.
Rzeczywiście utrata bramki wyzwoliła tę końcową złość.
Wtedy moglibyśmy wprowadzić ewentualnie jakieś modyfikacje w składzie, chociaż nie wydaje mi się, żeby były one konieczne, ponieważ drużyna prezentuje się całkiem nieźle.
Bardzo ładna akcja. Ta bramka padła po pięknej, indywidualnej akcji.
Kolejny raz błąd techniczny tego piłkarza tam na tym skrzydle.
Arteta.
No chyba jest to ich najsłabszy punkt, tak więc prawe skrzydło to ten element boiska, którym nie powinniśmy się aż tak przejmować i bardziej skupić się na tym, aby blokować piłkarzy grających na przeciwnej flance.
Musacchio. Gervinho. Ta drużyna świetnie się rozumie. Wspaniała seria podań. Ach, dobrze, Arsenal będzie groźnie.
No, prawie się udało zejść do środka i oddać strzał, jednak obrońcy okazali się lepsi.
No i mamy dobry, udany odbiór.
No cóż, no dobra, ej, panowie, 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 musimy to wybić. Chociaż żeby do tej przerwy dotrzymać.
Ameobi.
Oj, dobre zagranie. Dobra, Sissoko, nadzieja w tobie. No okej, i wiadomo kogo, czyja strata.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
<laughs> Nie no dobrze, nie będziemy już dręczyć tego piłkarza.
Wynik 2-1 po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut.
Dobra, tak więc mamy 2-1 po przerwie, do przerwy. I zobaczmy sobie, jak wygląda energia naszych piłkarzy po niej.
Pierwsza połowa meczu turniejowego poza nami.
No, zmęczył się troszeczkę Arteta, tak więc nie będziemy go dręczyć.
Drużyna prowadzi, no i jest bliska końcowego sukcesu.
Ojej, zapomniałem pozdejmować piłkarzy, którzy grali wcześniej.
Do przerwy wychodziło im dobrze, ale w drugiej muszą wyjść zdeterminowani, jeżeli marzą o triumfie w całym turnieju.
No dobra, trudno. Okej, mam nadzieję, że nikt na skrzydle nie będzie kontuzjowany i Miyachi nie będzie musiał wchodzić na plac boiska.
Witamy ponownie na Wembley. Już za chwilę druga połowa spotkania. Zapraszamy. Trwa druga połowa spotkania. Zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, brawo.
Wilshere.
Oj, Wilshere.
Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było.
Już cię chciałem pochwalić, że ładnie żeś tam wykombinował i rozrzucił taką naszą akcję, żeby przeciwnicy nie do końca wiedzieli, o co chodzi, no ale podanie nie do końca celne.
Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Lovenkrands. Musacchio.
Okej, teraz możemy troszeczkę tę piłkę podtrzymać.
No i
Chociaż w sumie teraz jest fajna sytuacja się rodzi. Nie ma spalonego? Nie.
czy to wykorzysta?
3-1, tak jest. Tak więc w finale prowadzimy 3-1 po kolejnym golu.
Aj, jaka bramka!
Chyba kolejnym golu Robina Van Persiego.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Ależ kapitalna, indywidualna akcja Van Persiego.
No właśnie. Po kolejnym golu.
Ucieczka, Przed obrońcami zakończona przepiękną bramką.
Tylko teraz...
Gutierrez.
Musimy uważać, żeby nie stracić tej bramki na 3-2, ponieważ prowadziłoby to znowu jakąś lekką nerwowość i dało nadzieję piłkarzom Newcastle na jeszcze odwrócenie też losu, znaczy szansy na swoją korzyść.
Piękne podanie.
Zakręcił teraz obrońcą.
Nie, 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 nie. Dobra.
Ładnie teraz dogrywa tę piłkę w pole karne, będzie niebezpiecznie.
Uj, wyrzuć, wyrzuć. <laughs> Dobra, wybaczcie.
No i przejęli w ostatniej chwili. Ależ akcja!
Dobrze.
To musi być gol! Brawo, ładnie podał.
Jest. Brawo, brawo obrońcy.
Dobra okazja. Ucieczka, ale nie uwieńczona sukcesem.
No okej, mamy kolejną szansę zagrania całkiem ciekawej kontry, jeżeli tylko Wellington nie, niestety nie udało mu się podać, ale gdyby się udało, znowu Van Persie wyszedł na sam na sam i miał szansę zdobyć swoją trzecią bramkę w tym spotkaniu.
Piłkę przejmują rywale. Guthrie.
No, koleś. 60. minuta, my cały czas prowadzimy, brawo Wojtek.
Będzie strzelał. Kapitalna obrona.
Gra dziś fantastycznie.
Okej, może przed tym rzutem rożnym przeprowadzimy sobie jedną zmianę.
Powinno być groźnie. Rzut rożny dla Newcastle. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca.
Okej, to wykorzystajmy teraz tą przerwę.
Zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Zmęczony jest troszeczkę Van Persie, wprowadzimy sobie Agbonlahora, który jest szybki i w takich sytuacjach właśnie, żeby podać mu prostopadle, może się nam przydać.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki.
A gdzie ta piłka? Dobrze. Wyjaśniono tylko teraz Diaby.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
No, nie jest za dobrze. Za szybko przeszli w nasze pole karne jednym podaniem.
Ależ strata w takim momencie.
Nie tak to powinno wyglądać.
Piłka wciąż w grze. Bezpańska piłka, uwaga!
Na szczęście piłkarz Newcastle uderzył tyłem głowy i nie do końca chyba oddał taki strzał, jaki chciał.
Minimalnie nieudanie. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu.
Dobra, teraz możemy już sobie kolejny raz budować naszą akcję.
Gervinho. Diaby.
O, i właśnie teraz możemy spróbować wykorzystać jego szybkość. Chociaż to podanie nie było najlepsze niestety.
Piłka nie doszła jednak do adresata.
Właśnie, Mertens gra w tym spotkaniu, kompletnie niewidoczny.
Strata i przy piłce kanonierzy.
Spalony? Mam nadzieję, że nie.
Dobry przechwyt obrońców. Nie złapał tej piłki.
I słupek! No niestety.
Bramka nie, słupek!
A mogliśmy prowadzić już 4-1.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
Okej, ale mamy kolejną szansę.
Dobre przejęcie dośrodkowania.
No dobrze, dobrze obrońcy to wyjaśnili. Oj, oj. Panowie, uwaga. No niestety.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Mamy chyba jeszcze jedną zmianę do dyspozycji. No, w posiadaniu piłki nie wygląda to najlepiej.
Sabaje.
Niestety to nie my prowadzimy. No ale wynik jest po naszej stronie.
Guthrie.
Tak więc jakoś wybitnie mi to nie przeszkadza. No, tam chyba...
Diaby.
Okej, to jest ten Saldi? Ale ofensywnie wyszedł. Też środkiem pola.
Gervinho.
Myśmy teraz się na jakąś kontrę nie nadziali, jak skoro obrońcy to sobie ofensywnie hasają.
Ładna akcja. No, będzie gol.
Ale strzał niestety nie najlepszy.
Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Okej, ważne, że oddajemy strzały i wtedy zawodnicy Newcastle muszą wiedzieć, że do przodu nie mogą strasznie iść, bo kontra jakaś wyjdzie i stracą czwartą bramkę.
I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu.
Więc takie oddawanie strzałów, nawet nie najlepszych, niekiedy jest naprawdę ważne.
Jest szansa na gola.
Spalony? Spalony niestety.
Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę.
A spory był? No, minimalny. Chwilę wcześniej mielibyśmy szansę sam na sam.
Coraz mniej czasu do końca. Przegrywają. Słuszna decyzja trenera. Decyduje się na zmianę.
Dobra, będzie nasze? Nie. Troszeczkę. Dobra, znaczy za niską piłkę jak dla naszego
Diaby. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
zawodnika. Bo jakby była trochę wyżej, moglibyśmy powalczyć główką, a jeżeli tak była niżej, no to wtedy byliśmy skazani na porażkę, bo staliśmy z tyłu.
No, dobra okazja będzie.
Okej, tylko rzut z autu.
Dobre dogranie, mocne uderzenie głową.
Oj. Dobrze, dobrze, Ogbonna.
No tak strzelając nic nie zmienią w tym spotkaniu.
No proszę, to jeszcze zmusił rywala do błędu.
Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że mogą narazić się na kontrę. Ruszą zdecydowanie do ataku.
Bardzo słusznie, nie ma naprawdę na co czekać, trzeba działać.
No, jak na razie tego nie widać. Ajajaj, dobra interwencja.
Wejście wślizgiem.
Ale mało brakowało i moglibyśmy to przejąć. Dobra, ile lecisz jak Mulachor? Nie tutaj, błagam cię, Wilshere. Rozrzuć to. Do Wellingtona, Wellington i 4-1.
Teraz okazja dla Arsenalu. Piłka w siatce.
Niezła akcja. Okej, tak więc przypieczętowaliśmy nasze zwycięstwo.
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Chyba już możemy być spokojni o wynik. Ciekawe, jaka nagroda będzie czekała nas za to zwycięstwo.
Wydawało się, że nie będzie gola, jednak po odbiciu od słupka piłka wpadła do bramki.
No, ale chyba na jakiś żaden porządny transfer tak czy siak nie starczy. Oj, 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 oj.
Uderzenie w stronę bramki.
O, na szczęście obok bramki.
Niewiele brakowało.
Tak więc 4-1, a nie 4-2.
Chyba za dużo sił stracił na przedarcie się przez obronę i dlatego ten strzał był minimalnie niecelny.
Chociaż powinno w sumie... O Jezu, oj, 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 oj. Kompletna klapa. Dobra.
I mamy gola, proszę państwa.
<laughs> Wybaczcie za głupi błąd.
Proszę, z jaką łatwością zdobyli tego gola.
No, dokładnie.
Takie błędy nie powinny się zdarzać bramkarzom na wysokim poziomie.
Bezsensowny błąd. Chociaż w sytuacji 4-1, no mogą się takie błędy zdarzyć. Gorzej, gdyby to było, załóżmy 2-1 i albo co gorzej byśmy remisowali.
Sissoko. Diaby.
I tak troszeczkę głupią piłkę oddać byłoby wstyd. No nie do końca się teraz z Wellingtonem zrozumieliśmy.
Wspaniale przechwycił.
On pobiegł do góry, my chcieliśmy na dół i tak wyszło jak wyszło. No ej, <laughs> no nie żartować sobie, że 4-3.
Czy to wykorzysta?
No.
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
No tak, dokładnie Ansaldi.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Chyba już nie zdążymy rozegrać tak żadnej akcji.
Gervinho. Sędzia przez przypadek trafiony piłką.
O, wow, jeszcze na koniec mnie powalili.
Koniec meczu, brawa, zwyciężają, są mistrzami.
Okej, tak więc puchary znasz.
Z
Wspaniale się zaprezentowali i zasłużyli na ten tytuł. To było naprawdę świetne spotkanie.
Może wysłuchajmy, co komentatorzy mają do powiedzenia.
Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.
Okej, to tylko tyle.
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce.
No dobra, jednak nie.
Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No, teraz już chyba koniec. Tak więc piłkarzem meczu został Wellington. Chyba jak najbardziej zasłużenie. Strzelił co prawda, znaczy strzelił dwie bramki i miał dwie asysty. Tak więc chyba ta nagroda jest jak najbardziej zasłużona. Okej, otrzymamy jakieś wiadomości? Nagroda z turnieju 2 miliony. No to faktycznie jakoś strasznie dużo. No jasne, Łukasz, jasne. Okej, tak więc... O, no nieco lepiej. A, to okej, to liga. Dobra, zerknijmy sobie może na inne ligi i zobaczmy, kto awansował. Dobra. Więc awans uzyskał West Ham, Blackpool, Nottingham. Chociaż nie wiem, czy te zespoły dalej nie grają czasami w barażach. Chyba tak, coś takiego. Tylko nie jest za bardzo napisane, kto awansował, więc dopiero przekonamy się o tym w sezonie następnym. A teraz sobie już kontynuujmy. Prawdopodobnie niedługo. Dobrze, bardzo. Okej, właśnie na to czekałem. Komu? Oj, ten Rakitic nieszczęsny. Jeżeli do przyszłego sezonu się nie pojawi, to po prostu go zwolnimy. Liczę na to, że jeszcze może jakiś błąd się wkrada albo coś takiego. No dobra, Dżuru, człowieku. Ile to masz lat? 25. No i czasami się przydaje bezsensownie wydawać wielkie pieniądze na jakichś obrońców, skoro możemy mieć tego właśnie piłkarza. Tak więc zaproponujemy już ten nowy kontrakt. Natomiast z tym drugim piłkarzem raczej nie będziemy tego robić. Ok. Oferta przyjęta, tak więc mamy go w naszym składzie. No jemu raczej nie będziemy przedłużać, już 57, no to raczej nawet nie ma sensu chyba za bardzo mu przedłużać tego kontraktu, mimo tego, że ma już 19 lat, no to w wieku 19 lat już troszeczkę większy poziom mógłby być. Okej. I już jest 29. I jak będzie 30, to będziemy już powoli kończyli ten odcinek. Okej. Tak więc koniec sezonu będzie dopiero w odcinku następnym. Chociaż nie, dobra, jednak musimy zrobić koniec już teraz, ponieważ inaczej nie możemy zapisać gry, więc puchar by nam się nie zapisał. Koniec wypożyczenia, Benayoun wracasz do Chelsea, do nas wraca Bendtner.
Och, <laughs> jeszcze inni piłkarze, którzy chyba raczej nie będą zbyt wysoko w hierarchii naszego zespołu. Okej, chyba otrzymaliśmy tytuł menadżera miesiąca czy roku, coś takiego, tak? Manager sezonu, dobra. Wyniki w krajowym pucharze i bardzo udany sezon, tak więc całkiem nieźle. Otrzymaliśmy ofertę z Lazio, Montpellier, Villarrealu, <laughs> Victorii Guimarães i chyba jednak zostaniemy w naszym Arsenalu, ponieważ takie kluby, no to nie jest zbyt wysoka półka. Może w przyszłym, kiedy reputacja nam wzrośnie. Tak więc wybaczcie, że to nie wy podejmujecie decyzję, no ale niestety nie mógłbym wtedy zapisać naszych postępów w rozgrywce. Nadchodzi nowy sezon, tak więc pewnie kalendarz będzie dużo bardziej zapełniony, ponieważ teraz dochodzi Puchar Mistrzów i tego typu sprawy. Okay, przesymulujemy sobie do 1 czerwca, tak abyśmy otrzymali cele oraz informacje o rynku transferowym. Zdobądź puchar, dojść do półfinału i zakwalifikuj się do Pucharu Mistrzów. Budżet transferowy 53 miliony. Nieźle, nieźle. I oczywiście okno transferowe otwarte. Zerknijmy, czy może komuś się poziom zmienił przez ten sezon? Znaczy przez tą przerwę? Nie, chyba nikomu się nic nie zmieniło. Dobra. Tak więc w tym odcinku to będzie na tyle. W następnym zobaczymy sobie, jacy zawodnicy są bez kontraktów, kogo moglibyśmy ewentualnie zatrudnić, kogo moglibyśmy kupić. A więc w tym odcinku to już na serio tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć!